Czas, żeby posłuchać już za moment rapu w wykonaniu, przypominamy, seniorów z Centrum Seniora.
To jest niebywała historia, bo te panie naprawdę za chwilkę będą rapować. Bez dwóch zdań. To już dosłownie za chwilę.
Bardzo serdecznie dziękujemy, dziękujemy. Żegnamy się ze Smolastym. Pamiętajcie, że dzisiaj jeszcze koncert Kai o godzinie dwudziestej. A teraz uwaga, uwaga, zapraszamy na scenę pana prezydenta Pabianic Grzegorza Mackiewicza. Panie prezydencie, zapraszamy tu do nas.
Panie prezydencie, zapraszamy na środek. Oczywiście Hot sixteen Challenge, o tym będzie mowa.
Witam, witam was bardzo serdecznie. Oczywiście witamy się i widzimy się po dwóch latach. Ten czas był bardzo specyficzny, ale były takie osoby, które chciały nam go umilić. Między innymi mieliśmy Hot sixteen Challenge dwa. Ci, którzy w nim brali udział, dzisiaj będą mogli się zaprezentować. Przyjmijcie ich gorąco, bo to są amatorzy, którzy zdecydowali się rapować specjalnie, aby umilić nam w tamtym roku ten covidowy czas. Słuchajcie, przed nami ci, którzy dali radę się zebrać i mogą być przed nami w najróżniejszym wieku, z najróżniejszym zaangażowaniem, ale przede wszystkim z niezwykłą, fantastyczną pasją będą przed wami. Przyjmijcie ich gorącymi brawami w oczekiwaniu na główną y, gwiazdę dzisiejszego wieczoru. Umilą nam czas i przypomną po części swoje wykony sprzed roku.
A przed nami raperki seniorki, pani Grażyna Nowak, Ania Denus, Danusia Sobolewska i Barbara Oleśko.
Brawa, brawa dla nich.
Wielkie brawa!
Witajcie, Pabianice, przed wami seniorzy. My o siebie dbamy, nie chcemy być chorzy. Myjemy ręce, zakładamy maski. Wskaźnik zachorowań ma być jak najbardziej płaski.
My, stara szkoła, old school, jednoczymy się na luzaku, w rap grze. Przekraczamy granice. Międzypokoleniowe nieporozumienie odstawiamy właśnie zapomnienie.
Róbmy wszystko z głową. Za naszą namową baw się z werbą. Wspomóż akcję przelewową, bo chcemy skończyć kwarantannę domową. Zacząć żyć jak dawniej, bez problemów, z lekką głową.
Chociaż na co dzień raczej nie rapujemy, zaproszenie od P C K Pabianice ochoczo przyjmujemy. Przyjdzie jeszcze czas na spektakle i recitale. Teraz wszyscy razem wspomóżmy szpitale. Teraz wszyscy
razem pomóżmy szpitale. Teraz wszyscy razem pomóżmy szpitale.
Teraz
Teraz wszyscy razem
pomóżmy szpitale. Teraz wszyscy razem pomóżmy szpitale.
No moi drodzy, wielkie brawa za odwagę i za chęci stworzenia muzyki rap. Można, można, bo to pani Grażyna Nowak, Ania Denus, Danusia Sobolewska oraz Barbara Oleśko. Seniorki z Pabianic, można, można. Bitwa raperska trwa nadal, bo teraz byśmy na scenę zaprosili Paco, Supi i Derka. Konrad Paco Łogowski na scenie od dwa tysiące piątego roku, były członek tria strykowsko-pabianickiego, z których grał prawie pięć lat o nazwie Paradox Skład, który tworzył wraz z Goglinem i Zibojem ze Strykowa.
A Marcin Supi Supera na scenie od dwa tysiące trzeciego roku, Darek D R K na scenie od dwa tysiące siódmego roku i za chwileczkę zaprezentują Wam swój wykon z cyklu Hot Challenge, Hot sixteen Challenge dwa. Bardzo serdecznie zapraszamy w takim razie Paco, Supi,
Dzień dobry, dzień dobry, Pabianice!
Dzień dobry. Siema Pabianice!
Ja jestem Paco, Locals. Tu jest D R K, też Pabianice i Supi Łódź. Zaprezentujemy naszą wersję Hot sixteen Challenge raperską, bo jakby od tego się zaczęło. Jak wiemy, poszło to bardzo daleko.
Poszło to bardzo daleko i z tego, co dzisiaj patrzyłem, chciałem się przygotować. Ponad trzy i pół miliona zebranych pieniędzy na służbę zdrowia, także chyba to nawet można powiedzieć rap pomógł.
Udało się.
Rap
Dobra, Panie D J, jedziemy z tym.
Dobra, jedziemy.
Hałas, Pabianice, prosimy.
Dokładnie tak.
Ta, ta.
Escopolo nominuje, no to akcja jest ziom prosta. Muszę pozamiatać tak, żeby nie było co sprzątać. Weź to powiedz swojej bandzie, że wjechało Hot szesnaście tak gorące, że musiałeś popić, żeby zwilżyć gardziel. Wow! No to dowaliłem grubo, jestem raper pełną gębą, mów mi numero uno. Na...
No to pora się nadrobić, jestem supi. Chyba wiecie, co z tym zrobić. Lecimy z tym w Polskę, wszystko w waszych rękach. Sola zbiera forsę, reszta to rozkręca. W telewizji mówią, że raperzy robią dobrze, tego tu nie grali dawno. No to mamy progres. Osobiście dodam, że się bawię doskonale. Kładę linię na tym bicie, czyli wszystko zgodnie z planem. Moje nominacje wlecą tu za chwilę. Tak na koniec życzę zdrowia tobie i rodzinie. Tyle.
To nie pastisz maski, widzę tylko na, Puste czaszki, kastik.
na ich twarzach.
Kto bardziej obraża serca czarne, prawie bazalt. Nad rozumem biorą górę. W epitety uzbrojony na S W sobie masz pustynną burzę, na bitwę gotów teraz.
jak sany na kuwej.
O sobie jednak zasłonięty Antonio Banderas. Koło robisz to jak kierat, z nikim się nie liczysz. Piracka bandera, tylko taka home edition. Patrzcie, jaka twarda sztuka z niego, notabene. Chce być watachą wilków, a jak pies oznacza teren. Za wszelką cenę jeleń chyba szuka znów poklasków, więc za żaden przelew tu dla ciebie.
Ode mnie tak lasów,
jak proto naród Basków. Ma być rewolucja betonu, ile poszło, że aż powstał taki pustak. Ja nie słodkie niczym kutia, a bardziej jalapeno. Jak się teraz czujesz, ty obelgi
wjeżdżają na peron. D R K Ta.
Rap.
Ta, ta.
Bardziej dyskotekowo.
Ja, Ja, ja. Dobra, wjeżdżam, a co miałem nie wjechać? Jak cały świat się wiesza, czemu nie zaprzeczasz? Przed nami tyle, za nami przepaść. Ha, powiedz, jak, jak mam nie przepaść? Dobra, sam już nie wiem, jak się to robić, no a reszta nie szkodzi, Dobra, nauczyłem się tyle, że w głowie blackout.
a reszta mi szkodzi.
He, jak mam nie płakać? Za mną tylko dwóch gości, nikt więcej. Zacieramy ręce po więcej, to będzie. Osłaniaj żaluzję jak słońce to w pulsie. Krew na płótnie, no a ręka na pulsie. Więc czuję to tętno, choć jeszcze słabe. Zjadłem już tyle, czekaj jeszcze trawię. Każdy werset pieszczę, to po pierwsze. Ty już nie szukaj wroga, bo stoję na pierwszej.
Dzięki Pabianice!
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
I to był rap. Panowie, dziękuję wam serdecznie, że byliście z nami. To mamy pewną niespodziankę, bo są z nami również Dawid Belco i Damian Dejm. Dawid jest z Pabianic, a Damian przyjechał aż z Warszawy specjalnie dzisiaj. Art Rap, tak się nazywają. Już za chwilkę zaprezentują swoje możliwości. Zróbcie hałas dla nich, no dajcie spokój. Chłopaki, zapraszam.
Dobry wieczór, Pabianice.
Siema!
Jak się bawicie?
Zróbcie hałas dla samych siebie! Dobrze. O to chodzi. Lecimy.
Wszyscy łapy w górę! Teraz łapy w górę, ej! Wszyscy łapy w górę! Teraz łapy w górę!
W powietrzu wiszą spalone strofy, każdy ma w końcu wszystkiego dosyć. Na wstępie powiedzieć do widzenia, zatopione marzenia, porzucona nadzieja. Dawno temu szedłem już tą drogą, ale w drugą stronę zmierzał pociąg. Ja w miejscu stałem jak posąg, niewiedzy na szczęście wrócił, by to pojąć. Dźwignąć ciężar na bary, na ile tylko lekarze pozwolą. Mierzyłem wysoko, tak jak król, jako gnój byłem gotów na ból. Zawsze szukając czegoś, co uwolni już ten ból. Kogoś, kto nie spojrzy na mój strój, kogoś, kto powie, on jest kurwa tylko mój.
Nie karm się kłamstwem, bo dusi cię prawda. Mimo sojuszu zachowana garda dla wielu służy się jedynie jako tarcza. Nie atakuj, kontraatakuje jak harpia. Cena serca jest za wiele warta, nie utopisz łez w kryształowych szklankach. Dlaczego zawsze krzywdzimy bliskich, choć w głębi serca są dla nas wszystkim? Nie karm się kłamstwem, bo dusi cię prawda. Mimo sojuszu zachowana garda dla wielu służy się jedynie jako tarcza. Nie atakuj, kontraatakuje jak harpia. Cena serca jest za wiele warta, nie utopisz łez w kryształowych szklankach. Dlaczego zawsze krzywdzimy bliskich, choć w głębi serca są dla nas wszystkim? Chodzę jak Zeus na Olimp, słowa gorsze od tych naboi. Z uśmiechem głodni to moja gwardia. Nie ramota to cecha wiele więcej warta. Idę ciemnym korytarzem zagubionych marzeń, z nadzieją na lepszy ciąg zdarzeń. Nigdy się nie ciąłem, a serce w kawałkach. Veritaserum na zdrówko, prawda?
Teraz już wiesz, czemu łapie maszka, nie oślepią nas światła miasta. Dla każdego mamy kawałek ciasta, dobrze wiesz, co u nas co dzień wzrasta. Więc nie pytaj nas o hasła, tu nie wejdzie byle krasnal. Choć każdy miał tu jakiś falstart, dla nas to zawsze będzie pasja.
Nie karm się kłamstwem, bo dusi cię prawda. Mimo sojuszu zachowana garda dla wielu służy się jedynie jako tarcza. Nie atakuj, kontraatakuje jak harpia. Cena serca jest za wiele warta, nie utopisz łez w kryształowych szklankach. Dlaczego zawsze krzywdzimy bliskich, choć w głębi serca są dla nas wszystkim? Nie karm się kłamstwem, bo dusi cię prawda. Mimo sojuszu zachowana garda dla wielu służy się jedynie jako tarcza. Nie atakuj, kontraatakuje jak harpia. Cena serca jest za wiele warta, nie utopisz łez w kryształowych szklankach. Dlaczego zawsze krzywdzimy bliskich, choć w głębi serca są dla nas wszystkim?
Ej! Pabianice! Wszyscy łapy w górę!
Ej! Ej! A! Ale Meksyk! Zróbcie hałas dla Dejma!
Dobrze. Jak się podobało? Może być?
Tu w asfalt wrastam, impreza na full, impreza okej, impreza na full w środku miasta. A czuję, że tu, czuję, że tu, czuję, że tu w asfalt wrastam.
Franek Ryglewski, wielkie brawa. Zapraszamy teraz na scenę Agnieszkę Włodarek. Też mogą być brawa jak najbardziej.
Dobry wieczór, Pabianice! Czy mamy jeszcze siłę się pobawić troszeczkę? Zapraszam do wspólnej zabawy. Taniec rock'n'rolla. Wszyscy umiemy tańczyć. Zapraszam. Niespodziankę dla ciebie mam. Dziś na randkę nie pójdziesz sam. Kocham język twego ciała. I want you, baby. Rock'n'rolla tańczyć chcę. Nie zatańczysz tego sam, bo zabawę z tobą mam. Zakręcone znam figury. I love you, baby. Rock'n'rolla tańczyć chcę. To magiczny rytm. My jesteśmy w nim zakręceni do utraty tchu. To magiczny rytm. My jesteśmy w nim. Zatańczymy rock'n'rolla znów. Nic już teraz nie liczy się. Rock'n'roll porywa mnie. Każdy dotyk kontroluje. Bicie serca czuję. Rock'n'rolla tańczyć chcę. To magiczny rytm. My jesteśmy w nim zakręceni do utraty tchu. To magiczny rytm. My jesteśmy w nim. Zatańczymy rock'n'rolla znów. Kto potrafi, tańczy rock'n'rolla?
To magiczny rytm, my jesteśmy w nim zakręceni do utraty tchu. To magiczny rytm, my jesteśmy w nim, zatańczymy rock'n'rolla znów. To magiczny rytm, my jesteśmy w nim zakręceni do utraty tchu. To magiczny rytm, my jesteśmy w nim, zatańczymy rock'n'rolla znów. Woo! Dziękuję bardzo. Zapraszam Franka. Zaśpiewamy teraz coś w duecie, proszę Państwa. Czy macie jeszcze siłę bawić się z nami?
Pabianice!
Zro- zróbcie hałas!
Nie słyszymy was! Taniec to jest rytm,
Taniec to jest życie
gdy idziesz z nim spać,
i budzisz się o świcie,
wstajesz z nowym dniem,
radosny i wesoły,
gdy idziesz do pracy
lub wracasz ze szkoły.
Tańcz, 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 będziesz życiem upojony.
Tańcz, tańcz, pojony.
Tańcz, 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 szczęśliwy i spełniony.
Tańcz, tańcz,
Tańcz, tańcz, tańcz, czekałeś na to, czekałeś.
tańcz, tańcz. Czekałeś na tę chwilę. Czekałeś.
Tańcz, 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 pofruńmy jak motyle.
Tańcz, tańcz. Pofruńmy jak motyle. Pofruńmy jak motyle.
Pofruńmy!
Pofruńmy.
Gdy jest ci źle
I nuda dookoła,
wyciągnij dłoń,
do siebie przywołaj.
przyjdzie lepszy dzień.
Minie smutek wszelki,
Kto z nami zatańczy,
będzie zawsze
wielki.
Tańcz, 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 będziesz życiem upojony.
Tak jest!
Tańcz, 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 szczęśliwy i spełniony.
Pamiętaj, jak się Bawicie!
Hałas, zróbmy hałas! I
To jest rytm,
taniec to jest życie,
gdy idziesz do pracy,
lub wracasz ze szkoły,
przyjdzie lepszy dzień.
Minie smutek wszelki,
Kto z nami zatańczy,
będzie zawsze wielki.
Tańcz, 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 będziesz życiem upojony. Tak jest! Tańcz, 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 szczęśliwy i spełniony. Tańcz, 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 czekałeś na tę Tak czekałeś!
chwilę.
Tańcz, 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 pofruńmy jak motyle. Pofruńmy Pabianice, fruwamy, no nie widzimy was.
Pofruńmy jak motyle.
Jest ci źle
I nuda dookoła,
wyciągnij dłoń,
do siebie przywołaj.
Przyjdzie lepszy dzień.
Minie smutek wszelki,
Kto z nami zatańczy,
będzie zawsze wielki.
Tańcz, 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 będziesz życiem Tak będziesz!
upojony.
Tańcz, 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 szczęśliwy i spełniony. Tańcz, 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 czekałeś na tę Tak Tańcz, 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 pofruńmy jak motyle.
chwilę, czekałeś. Pofruńmy jak motyle.
Fruwamy! Woo! Tańcz, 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 będziesz życiem upojony.
Upojony.
Tak jest! Woo! Tańcz, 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 szczęśliwy i spełniony. Tańcz,
Tańcz, tańcz,
czekałeś na tę Tak czekałeś!
chwilę.
Woo! Tańcz, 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 pofruńmy jak motyle.
Dziękujemy bardzo.
Pabianice, jesteście tu?
Dziękujemy.